Hejka, hejka! Mam na imię Ewelina. Witam Was na moim kanale i zapraszam na kolejny film. A dziś zapraszam Was na kolejny y, film z serii Przewodnik po adopcji. A dzisiejszy temat to czym kierować się przy wyborze pupila. Także osoby wszystkie zainteresowane, zapraszam do obejrzenia tego poradnika. A więc pytanie to może okazać się banalne, dla niektórych będzie to bardziej okrutne, a dla niektórych po prostu głupie. Ale uwierzcie mi, odpowiedź na pytanie, jakiego pupila chcemy adoptować, ma duże znaczenie. Jedno jest pewne i od tego zacznę. Chore i niepełnosprawne zwierzęta też potrzebują swojego człowieka. A więc skoro zaczęliśmy od tematyki zdrowia, to co warto powiedzieć o tym właśnie temacie? Na pewno warto zacząć w kwestii takiej, że często zwierzęta, takie jak króliki czy gryzonie, powinny zostać adoptowane już w lecznicy, jeśli oczywiście przede wszystkim są to choroby przewlekłe. Przede wszystkim lecznica ta zajmuje się leczeniem, badaniem i dbaniem o zwierzęta egzotyczne, bądź po prostu inaczej zwane małe zwierzaki, czyli po prostu takimi, jakie są króliki i gryzonie. Dodam, że takich lecznic weterynaryjnych w naszym kraju jest nadal dość mało. Każdy królik czy gryzoń musi mieć dostęp do lekarza weterynarii, który ma aktualną wiedzę na temat właśnie leczenia takich zwierząt. Nie psów i kotów, tylko właśnie małych zwierząt. I oczywiście, co ważne, leczą zwierzaka od podstaw. To jest oczywiście najważniejsze. I w umowie adopcyjnej, czy to królika, czy jakiegoś gryzonia niepełnosprawnego, chorego przewlekle, może być taki wymóg, żeby adoptujący zwierzę mieszkała niedaleko i cały czas kontynuowała leczenie w danej klinice weterynaryjnej. Jeśli mowa o adopcji kota lub psa, to oczywiście dla tych zwierząt lecznic weterynaryjnych jest dużo więcej. Pewnie zależy to od danego instytucji, od danej instytucji, ponieważ myślę, że adoptujący zwierzę chore ma możliwość, większą możliwość po prostu adopcji psa czy kota niż małych pupili. Ponieważ ten film to poradnik, to chciałam tutaj jeszcze dać kilka słów o zwierzakach niepełnosprawnych. Co jakiś czas będę wtrącała swoje trzy grosze, opowiadając o może nie wadach i zaletach, tylko jednak o trudnościach, o których warto wiedzieć przed adopcją, czy nawet kupnem zwierząt. A więc teraz omówię kilka słów o zwierzakach niepełnosprawnych, bądź przewlekłych chorych. Po pierwsze, decydując się na takiego pupila, musisz mieć świadomość kilku ważnych spraw. A mianowicie chore zwierzęta mogą nas tak naprawdę kosztować nie tylko finanse, pieniądze, ale również duży smutek, jak i dużo więcej obowiązków lub oczywiście nawet szybsze rozstanie się z pupilem. Chciałam dać Wam po prostu przykład, który jest bardziej optymistyczny niż ten, który opowiadałam wcześniej. <clears throat> A teraz trochę o wieku zwierząt, które czekają na adopcję. A więc zazwyczaj adoptowane są zazwyczaj maluszki lub zwierzęta młode. Tutaj chcę zwrócić uwagę na to, że adopcja jest pięknym gestem, ale dopiero adopcja seniora to jest naprawdę super sprawa. I tak w wielkim skrócie, zwierzęta starsze zazwyczaj mają ze sobą jakąś historię, co za tym idzie traumy, złe przeżycia. Niestety w starszym wieku zdrowie im też nie dopisuje. I warto wiedzieć, że akurat seniorzy często nie doczekują swojego opieku- nowego opiekuna, ponieważ ich życie kończy się za kratami zimnych boksów. Dlatego warto czasem przemyśleć, czy nie dać staruszkowi ciepłego domu i kochających go ludzi. Kolejne zagadnienie w tym filmie to jaki chcemy gatunek adoptować. Uważam, że adopcja zwierzęcia niepełnosprawnego to piękny wyraz empatii, naszego dobra w sercu, ale to też duża odpowiedzialność. Więc czy jesteś gotowy na przykład na przebieranie pampersów czy pieluch u kota, karmienie chomika karmą ratunkową, królika na przykład granulatami takimi ratującymi życie troszkę przy chorobach różnych, czy królikiem, któremu trzeba podawać na przykład rozdrobnione zioła lub granulat rozmoczony, czy naprowadzanie codzienne psa tak zwanym wózkiem inwalidzkim, a to tylko kilka przykładów. Ale z drugiej strony takie zwierzaki też zasługują na dom i dobrego człowieka. Dodatkowo większość z tych przypadków zwierząt mogą sobie świetnie poradzić same. Od razu mówię, że nie wszystkie, ale znasz może fundację Ja Patrzę Sercem? Nie? Jest to fundacja pomagająca kotom niewidomym lub, lub niewidowidzącym, które prawie same, z małą pomocą tylko człowieka, dość dobrze sobie radzą. Musimy odpowiedzieć sobie szczerze na pytanie, czy wolimy chomika czy kota, a może psa czy króliki? Przede wszystkim chodzi o to, żeby nasz pogląd był uczciwy. Jeśli mieszkamy w bloku i nie mamy dużego miejsca, to klatka dla chomika karłowatego będzie sam raz. A jeśli mamy duży ogród, to może warto adoptować psa. Patrzmy realnie na nasze możliwości. Przy adopcji królików lub gryzoni będzie potrzebne miejsce na lokum, klatkę, a może kojec w przypadku, w przypadku królików. A jeśli mowa o królikach, to może też być potrzebna, może też być możliwość bezklatkowości. I pamiętaj, że im większy gryzoń czy rasa królików, tym więcej miejsca potrzebuje na swoje minimum. Przejdźmy więc dalej. Tutaj chciałabym wspomnieć o tym, że nawet chomik potrzebuje codziennych wybiegów. Jaka aktywność nas czeka z danym gatunkiem zwierzaka? W wielkim skrócie, dla kota będzie potrzebne codzienne polowanie. Dla gryzoni i królików urozmaicone biegi tak naprawdę o różnych porach dnia, bo to zależy od zwierzaka. Chomiki są, chomiki są zwierzętami nocnymi, świnki dziennymi, a króliki chyba zmierzchowo porannymi. Więc to też zależy, kiedy nasz zwierzak będzie aktywny. A dla psa trzy razy dziennie spacer to takie minimum podstawowej opieki nad psem. Spacery powinny być dość długie, na przykład raz dziennie węchowe. Ogólnie spacery mogą trwać od piętnastu minut do godziny lub dwóch, w zależności ile macie czasu i na pewno jak chcecie poświęcić go dla zwierzaka. No i oczywiście to zależne od y, potrzeb naszego adopciaka. Wiadomo, że są rasy, a rasy i typy, raczej typy ras, które są bardziej aktywne i mniej. Nie wolno zapomnieć o tym, że każdy gatunek ma swoje indywidualne potrzeby. Kilka słów o kosztach comiesięcznych do wydania na żywienie zwierzaka, opiekę weterynaryjną, czasami też warto dać o badaniach właśnie corocznych, ale i takie dodatki jak żwirek, piasek, yy, ściółka czy pelet. I nawet mogą w to wejść woreczki na odchody. Posłuchaj mnie, sama wyprawka to nic w porównaniu na przykład z kosztami leczenia. Jeśli twój pupil jest zdrowy teraz, to nie znaczy, że będzie taki zawsze. Niestety weterynarz kosztuje czasem bardzo duże pieniądze. Natomiast raz w roku warto zrobić badania kontrolne na zwierząt. A jeśli chodzi o żywienie, to im zwierzak większy, więcej pupili, tym koszty są wyższe. Lepiej być na to po prostu gotowym. Teraz przejdziemy do ostatnich zagadnień, już łatwiejszych w tym właśnie temacie, czyli jak wybrać pupila. Na przykład wybór samca czy samiczki, co lepiej wybrać. Tak naprawdę nie ma tutaj dużych różnic, ale na kanale, moim kanale będzie o tym właśnie przepis sam, samica kontra samiec. Także zapraszam serdecznie na mój kanał i na pewno będzie ten film publikowany. Będzie wiele więcej informacji. A teraz chciałam tylko powiedzieć, że warto pamiętać oczywiście o kastracji zwierząt, zwłaszcza tych, które mają, są stadne, takie jak króliki, świnki morskie czy samice myszek. Pamiętaj, jakie zwierzęta masz już pod swoją opieką. Przemyśl dokładnie, czy nasz rezydent akceptuje inne zwierzę, czy nasz domowy kot nie boi się psów, albo na odwrót, czy nasz pies nie będzie agresywny w stosunku do nowego członka rodziny, którym może być kot. Musimy też wziąć pod uwagę, że koty, przede wszystkim koty, króliki i gryzonie to naprawdę kiepskie połączenie. Naprawdę może stać się wiele złego tam, gdzie są, gdzie mieszkają różne gatunki zwierząt. Z ostatniego punktu należy, należą nasi ludzcy domownicy. Czy na przykład mamy dzieci? A jeśli tak, to w jakim są wieku? Czy są już na tyle ogarnięte, że pomogą nam w opiece nad pupilami? Czy są jeszcze tak małe, że trzeba pilnować nawzajem i zwierząt, i dzieci, żeby sobie nie zrobili krzywdy? Z kolei, jeśli mamy osobę z jakąś niepełnosprawnością intelektualną bądź psychiczną, to po pierwsze warto przemyśleć adopcję spokojnego zwierzaka. W razie sytuacji jakichś wybuchów, agresji i czy na przykład kiedy osoba chora robi krzywdę zwierzakowi, to po prostu ja osobiście radziłam zrezygnować z jakiegokolwiek zwierzaka na ten czas albo w ogóle. Dodam, że osoby starsze mogą być super opiekunami, pod warunkiem, że są delikatni dla zwierząt i sami na tyle sprawni z punktu widzenia umysłu, jak i ciała, że poradzą sobie z podstawowymi czynnościami związanymi z danym gatunkiem. Przyznam szczerze z swojego doświadczenia, że różne gatunki zwierząt to naprawdę duża odpowiedzialność oraz koszty utrzymania pupili. Ja mieszkałam w bloku na trzecim piętrze i miałam do opieki trzy, pięć pupili. Największa ilość moich pupili to piątka, czyli kociak, pies, myszka i dwa chomiki syryjskie. I stąd wiem, że jest to duże wyzwanie. Zapraszam na kolejny odcinek serii Przewodnik po adopcji. Jak zwykle proszę o pytania mnie w komentarzach, o pytania do mnie w komentarzach lub najlepiej instytucji, które są, które pomagają zwierzętom, których linki znajdziesz pod opisem filmu. Do zobaczenia w tym filmie. Cześć!